Legendarny baton Pawełek to delikatne nadzienie zamknięte w wedlowskiej czekoladzie. Teraz w nowej, karmelowo-gorzkiej odsłonie. Pawełek Duo. Przyjemność smaku na co dzień.
Zakupy przez internet? Moje pieniądze są bezpieczne.
Kropka.
Płacę Visa.
Codzienne zakupy. Zapłać za nie kartą lub telefonem. Płać bezpiecznie zbliżeniowo. Płać Visa.
Visa. Wszędzie tam, dokąd zmierzasz.
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu. Z widokiem na ziemię. Z ukochaną.
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 410 milionów złotych.
Szybkość ma ogromne znaczenie w mojej pracy. Kiedy zdarzy się awaryjna sytuacja, nie ma czasu na ból. Dlatego natychmiast wzywam RR-kę. Ibuprom RR sprawdziłem w wielu awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba po bóle pooperacyjne.
293.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
USP Zdrowie, promotor leku Ibuprom, wspiera pracowników medycznych walczących z koronawirusem.
To nie jest zwykła kawa. To kawa, która nie może się doczekać, żeby cię rozpieszczać. Tylko ciebie. MK Cafe Gold. Pierwsza kawa rozpieszczalna.
Myślałem, że w życiu mam wszystko pod kontrolą, ale wyniki cholesterolu pokazały, że muszę się pilnować. Tak odkryłem Berimal, suplement diety z ekstraktem z bergamoty Acti BPF. Berimal naturalnie pomaga utrzymać prawidłowy poziom cholesterolu. Berimal. Cholesterol pod kontrolą.
Czasem wyrazem dobrego smaku jest prostota.
Prince Polo po prostu doskonały.
W tych niecodziennych czasach codziennie jesteśmy razem. A my dbamy, by zakupy w naszych sklepach były bezpieczne, a ceny przyjazne. 150 produktów marki Carrefour teraz z gwarancją niezmiennej ceny. Carrefour. Dbaj o siebie, dbaj o innych.
Kiedy świat staje na głowie, przypominamy sobie o tym, co naprawdę ważne. Zachowujemy dystans, ale jesteśmy blisko. Zamykamy drzwi, ale otwieramy serca. A kiedy coś nas boli, zawsze mamy APAP. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Oszczędzaj dzięki Lidlowym cenom. Już od soboty akumulatorowe nożyce do trawy i krzewów. Dzięki nim w łatwy sposób pozbędziesz się wszelkich nierówności. Tylko 79,90. Elastyczny wąż ogrodowy tylko 44,99. A zewnętrzne lampy solarne LED o białym lub kolorowym świetle. Dostępne w trzech rozmiarach. Już od 16,99. Kupuj w Lidlu również przez internet na www.lidl-sklep.pl.
To ja opryszczka. Jej usta znowu będą moje. Heviran Comfort.
Heviran Comfort jest silniejszy od opryszczki i przyspiesza jej gojenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy może być coś gorszego niż ból porodowy? Tak, ból w kolce nerkowej. Zapobiegaj kamicy. Wypróbuj fitolizynę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Provident. Wierzymy w Twój plan.
Są takie chwile, gdy trudno o plan. Czasami potrzebny jest czas. Dlatego wziąłem pożyczkę na 1000 zł, którą spłacę dopiero za 5 miesięcy. A wcześniej będę płacić niecałe 42 zł miesięcznie. Pożyczkę wziąłem zdalnie, nie wychodząc z domu.
Provident. Dobrze, że to takie proste. Weź pożyczkę. Całkowita kwota do zapłaty 1205 zł i 20 groszy. RRSO 62,4%. Pożyczka do 4000 zł.
Organizowaliśmy urodziny, kiedy dopadł mnie ból. Wtedy wzięłam Ibum Express.
Ibum Express i ból znika z ekspresem.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nieznajomy okaże się czarnym charakterem.
Czy możemy pomóc?
My chcemy.
Dotarła. Szykuj mała kasę.
Mafia sama w sobie nie jest zła. Zależy tylko, czy się z nią jest, czy przeciw.
Teraz już jest spokojnie.
Wojna z mafią w serialu Rancho dziś o 21:20.
Coś ty narobiła?
Mamy do czynienia z klasyczną zbrodnią w afekcie. Nie ma żadnych śladów.
Macie jakiegoś podejrzanego?
Przysięgam, że nie zabiłam.
Trzymajmy się faktów.
Ojciec Mateusz dziś o 23:25.
Co teraz z kamerą?
Myślałem, że w życiu mam wszystko pod kontrolą, ale wyniki cholesterolu pokazały, że muszę się pilnować. Tak odkryłem Berimal, suplement diety z ekstraktem z bergamoty Acti BPF. Berimal naturalnie pomaga utrzymać prawidłowy poziom cholesterolu. Berimal. Cholesterol pod kontrolą.
Czapkę.
Kiedy świat staje na głowie, przypominamy sobie o tym, co naprawdę ważne. Zachowujemy dystans, ale jesteśmy blisko. Zamykamy drzwi, ale otwieramy serca. A kiedy coś nas boli, zawsze mamy Apap. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu? Z widokiem na ziemię? Z ukochaną?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 410 milionów złotych.
Czasem wyrazem dobrego smaku jest prostota. Prince Polo po prostu doskonały.
Szybkość ma ogromne znaczenie w mojej pracy. Kiedy zdarzy się awaryjna sytuacja, nie ma czasu na ból. Dlatego natychmiast wzywam RR-kę. Ibuprom RR sprawdziłem w wielu awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba po bóle pooperacyjne. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
USP Zdrowie, promotor leku Ibuprom, wspiera pracowników medycznych walczących z koronawirusem.
Odsłoń mi!
Potrzebuję czasu, dlatego wziąłem zdalnie pożyczkę na 1000 zł, którą spłacę za 5 miesięcy.
Ej! No i
A wcześniej będę płacić niecałe 42 zł miesięcznie.
Provident. Bez wychodzenia z domu. Całkowita kwota do zapłaty 1205 zł i 20 groszy. RRSO 62,4%.
Łaciate. Dobrze, gdy czeka w domu. Już od 25 lat.
W tych niecodziennych czasach codziennie jesteśmy razem. A my dbamy, by zakupy w naszych sklepach były bezpieczne, a ceny przyjazne. 150 produktów marki Carrefour teraz z gwarancją niezmiennej ceny. Carrefour. Dbaj o siebie, dbaj o innych.
Dzień po dniu dbaj o to, żeby były zdrowe i szczęśliwe. Perfect Fit. Ekspert w żywieniu.
Oszczędzaj dzięki Lidlowym cenom. Już od soboty akumulatorowe nożyce do trawy i krzewów. Dzięki nim w łatwy sposób pozbędziesz się wszelkich nierówności. Tylko 79,90.
Reklam nagrywać. Karty ci braknie.
Elastyczny wąż ogrodowy tylko 44,99.
Mądry jest.
A zewnętrzne lampy solarne LED o białym lub kolorowym świetle. Dostępne w trzech rozmiarach. Już od 16,99. Kupuj w Lidlu również przez internet na www.lidl-sklep.pl.
To ja opryszczka. Jej usta znowu będą moje. Heliran Comfort.
Heliran Comfort jest silniejszy od opryszczki i przyspiesza jej gojenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy może być coś gorszego niż ból porodowy? Tak, ból w kolce nerkowej. Zapobiegaj kamicy. Wypróbuj fitolizynę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To nie jest zwykła kawa. To kawa, która nie może się doczekać, żeby cię rozpieszczać. Tylko ciebie. MK Cafe Gold. Pierwsza kawa rozpieszczalna.
Legendarny baton Pawełek to delikatne nadzienie zamknięte w wedlowskiej czekoladzie. Teraz w nowej, karmelowo-gorzkiej odsłonie. Pawełek Duo. Przyjemność smaku na co dzień.
Na zakupach córka zaproponowała mi długą spódnicę. Powiedziałam, to nie dla mnie. Nie ze względu na moje nietrzymanie moczu. Po prostu wolę mini. Nowe czarne Tena Lady Pants wyglądają jak bielizna, chronią jak Tena.
Sponsorem programu jest producent preparatu Forflex Nastawy.
Teraz jakiś serial będzie leciał. Trzymajcie się.
Hala, zaczekaj.